Chcesz ogarnąć ciąg geometryczny na maturze z matematyki? To chodź, pokażę Ci to proste zadanie, dzięki czemu wszystko ogarniesz. W tym oto zadaniu, znając A2 i A3, musimy wyliczyć A5. No i pokażę Ci taką najbardziej łopatologiczną metodę, żeby to obliczyć, powiedzmy. W tym przypadku na początku musimy wiedzieć, o ile zmienia się z A2 na A3. No to żeby to zobaczyć, to można popatrzeć. A3, czyli zawsze większy wyraz dzielimy przez mniejszy, czyli przez A2. Czyli wstawiamy sobie A3, czyli mamy 1 dziewiątą i ja zamiast kreski ułamkowej dam podzielić, bo będzie nam prościej, 1 szósta. A dzielenie to jest odwrotność mnożenia, zawsze tej drugiej liczby. Czyli mamy, popatrz, 6 dziewiątych, a 6 dziewiątych jak podzielimy sobie na 3, to będzie 2. No i teraz widzimy, że ten ciąg, jeżeli będziemy zawsze go mnożyć razy 2 trzecie, to ten ułamek będzie nam się zmniejszał. Czyli teraz będziemy na przykład mieli A4, no to wystarczy, to jest A3 razy Q, czyli widzimy, że mamy 1 dziewiątą razy 2 trzecie. Mówię, to jest taki najprostszy łopatologiczny sposób, tu jest 27. I znowu A5 to jest A4 razy Q, czyli mamy 2 27 razy 2 trzecie i tu wychodzi nam na górze 4 81, czyli widzimy, że to będzie odpowiedź C. I to jest koniec zadania.